Dziś dotarł do mnie klucz do Yamaszki 24. Zależało właśnie mi, żeby miał 72 zęby. Dlaczego 72 zęby? Prosta rzecz. Chodzi o ruch, żeby był jak najmniejszy. Widzicie? Jeśli tych zębów byłoby mniej, fakt faktem byłoby bardziej wytrzymałym kluczem. Natomiast kliknięcie, przeskok tego zęba byłby mniej więcej taki. O. A tu mamy mały ruch, dzięki czemu klucz jest bardziej precyzyjny. I myślę, że powinien się sprawdzić chociaż trochę. Według mnie no jest za długi. Mam nadzieję, że zmieści się pod Yamaszką i nie będzie w końcu problemu, żeby odkręcić te zaślepki od zaworów.